Dobra, ale czekaj, powiedz, kiedy.
Siema! Z tej strony Łukasz i dzisiaj nagrywamy Stumble Guys z moim kolegą. On się nie będzie odzywać, bo no, nie lubi się odzywać. Pierwsze, szczęśliwy spin, zwykłe lub lepsze, co nam wyleci? Bardzo dawno nie było w ogóle Stumble Guys, ja będę podawać kod mu. Dobra, naprawdę jeden żeton. <laughs> Widzowie, ty tylko. Dobra, widzowie. Rzadka lub lepsze? Albo nie, nie robimy na razie. Ja już tworzę grupę. Oli, ja już tworzę grupę, jakby co. Ja już tworzę grupę. Dobra. Mm, mm. No. No kurde! Widzowie, zostawiajcie łapki. Żeby jak będzie pod tym filmem 5 łapek w górę, to się odezwie. Twórz grupę, Luki. Dobra. 9 7 2 2 6. Dobra. Ciekawe, czy usłyszał. <laughs> Dobra, jest. To jest od kolegi Nick. Zaczynamy. Lecimy. I dobra. Zostawiajcie suba i łapki w górę, żeby było nas tu więcej, żeby się zgromadziło, no. Jak będzie, pamiętajcie, 5 łapek w górę, mój kolega się odzywa. No. Na pewno się odezwie, przekonam go. Będę go przekonał tydzień, aż się odezwie. To może w tamtą kolejną niedzielę będzie on odzywał się. Nie wiem. Więc tak. Teraz będzie. Teraz będzie na przykład co? O, słyszycie od niego głos teraz. <laughs> Czemuś ty włączył? Ej, nie ma w ogóle botów jakby ten, nie? Więc ja muszę lecieć. O, dostałem z piąchy. Widzieliście to, widzowie? Ale lagi, ale ścina, jest 30 tylko pingu. Widzicie to, widzowie, jak mi ścina? Gdzie jest w ogóle Oli? Gdzie ty jesteś w ogóle? Weź powiedz. Znaczy nie będziesz mógł gadać. Znaczy na początku odcinka go trochę słyszeć, ale nie będzie tego widział. Znaczy teraz mu to powiedziałem, ale czemu ja tego nie umiem, nie? Oli mnie goni. Pyk, pyk. Szybko, lecisz, let's go. Hej, a nie mam let's go. Widzowie, ja nawet na tym koncie nie mam let's go, rozumiecie?
Stumble Guy nie przeszedł do mety, no szkoda. Biegnij do mety, dżunglę roll. Dobra, mój kolega. To jest ten nurek. O, widzicie tego nurka takiego? To jest mój kolega. Widzicie, jak się nazywa? No. Gdzie on? Po tej rundce, Oli, jakby co, ja sprawdzam, czy mam jakiegoś piłkarza. Bo jak tak, to fajnie będzie. Wyjdźcie na finał Honey Dropa na przykład. To by było fajne. Ale tylko nie piłka. Albo ten. Dobra. Znaczy, jak będę mieć... Znaczy, boję się ludzi. Dobra, to jest mój kolega. Powiedz, Oli, powiedz hi, jak mnie słyszysz. Powiedz hi, jak mnie słyszysz. Dobra, słyszy. Let's go. A ja umiem tak zrobić. <laughs> Gdzie jest? Nie gadaj, że mój kolega odpadł? Nie. Nie. Nie, Oli odpadł. To oglądaj mnie, a ja może to przejdę, widzowie. Wierzcie w moje siły. Nie wiem, jakie mam siły, ale... Dobra. Uuu. O nie. Baby Shark tu jest. Ja się najbardziej tego boję, tego Baby Sharka, nie? Dobra. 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 Przepołowimy ludzi, żeby mieli mniej platform. I ja, widzowie, postaram się wygrać. Znaczy, ja tego nie wygram na stówę, nie? Bo widać po mnie, jak ja gram. Nie, dwie platformy zniszczyłem. No i nie działa. A już by mieliśmy samy chyba szczyt nawet. Gościu! Ja cię zabiję, nie? Dobra. Teraz tu, nie? I dobra, bo to już nie zakończy się dobrze. Znaczy nie, to się nie Dobra, wygrałem to. Easy. Pierwsza rundka, widzowie, i wygrałem to. Zostawiajcie lajki za to, że wygrałem, nie? Po prostu dziękuję. Dziękuję. Dobra, Oli, ja za chwilę stworzę grupę. Tylko chwilkę. Ponownie łączenie z grupą. Idź.
Kurde. Będziecie mieć reklamy. Sorry. Sorry, że będziecie mieć reklamy. Czasem tak jest. Mogę mieć chyba reklamy, nie? Dobra. Pyk. Chodzimy. Zwykły lub lepszy. Sorry. Co będzie? Szczęśliwy spin. Zwykłe lub lepsze. Drugi raz. Ja ci dziewczyna szampon z filmem Bella. To by Bella chciała takiego. Dobra, oby mieć Ronaldo, oby mieć Ronaldo. Nie, a też mam piłkę. Thomas Cole, czy jakoś tam się gada niego? Szambon Nurek Juli. Dobra, tworzę grupę już, Oli. Amen. Amen. Amen, amen, amen. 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 9.
Chwila, nie mam neta, nie podawaj jeszcze kodu.
<laughs> Widzowie, no będzie teraz tak się podawać. No, więc będzie fajna zabawa. Będzie fajna. <laughs> Oli, widzowie, będzie teraz bardzo <laughs> fajnie. Widzowie, będzie się go słychać, bo on będzie teraz tak jak na świetlicy pan Mateusz.
Jakby co, to nie odezwę się na 5 like, ino na 10.
<laughs> Widzowie, więc zostawiajcie 10 lajków. Zostawiajcie oczywiście suba. XD. Co się odwala, widzowie? Nie ma neta. Masz już neta? Odpowiedz. Masz czy nie masz neta, no? Nie mam. <laughs> Dobra, widzowie. O! Jakiś oplot. Fajnie. 9, 5, 9, 1, 4.
Zrobię fikołka i to nagram, jak będzie pod filmem 100 like, mam net, podawaj hasło.
9. 5, 9, 1, 4. Widzowie, on zrobi na 100 lajków fikołka i to nagra.
Więc oczekujemy tego. Oczekujemy tego czegoś. Oczywiście. Zostawcie 100 lajków, ale mam 12 tylko subów, to 100 lajków będzie bardzo trudne, ale dobijcie to. Myślę, że dobijcie. Kiedyś. Kiedyś to dobijcie. Ej, Oli, powiedz na tym głośniku, że a jak będzie za 5 lat 100 lajków pod tym filmem, to zrobisz? Ciekawe, czy zrobi, nie, widzowie? Pewnie nie, bo się będzie wtedy bał. On nie zrobi fikołka, tylko nic nie zrobi. Tylko chce nas oszukać, żebyście zostawili. Nie no, on nie będzie oszukiwać. Haha, ja mogę ci pokazać to. I w ogóle jest Oli? Bo ja się boję, że on nie przejdzie. Jak nie przejdzie, to... O, jest! Tylko że tak w połowie ostatni. Nie no. Wait! Whip, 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 whip. Whip, whip. Whip. Ej, bo nie przejdę to, widzowie. <gasps> Ja cię kręcę! Przedostatni, nie? Co ja zrobiłem? Thomas Miller to niedobry zawodnik. Niedobry. No niedobry. Ej, w ogóle jak on to robi? Ja tego nigdy nie umiem wpisać. Ja zawsze to chciałem zrobić. Ja musiałem go potem się zapytać. Dobra, on jest... Jest ćwierćfinał czy półfinał? Jak to się gada? Chyba półfinał. Tak, półfinał.
Wejdź na inne konto albo zmień ustawienia, bo jest za ciężko.
<laughs> Ale to byś musiał ze mną na Azję. Musimy po tej rundce to zrobimy Azja. Wejdziesz na region serwerów i Azja. Nie! Widzowie? Jakiego miałem buga? Jakbyście to... Bo ja to chcę kliknąć. Wy mi nie musicie obierzyć, bo wy tego nie widzicie moich palców. Ale ja widzę wasze. <laughs> Dobra, nie przejdę do finałów. Kurde. Ja już chciałem. On przeszedł? On nie przeszedł. Gdzie on jest? I gdzie on jest? Widzowie, wiecie? On pierwszy odpada już.
Ja nawet nie idę, jest za ciężko, trzeba zmienić region.
No to zmień region na Azja i ja za chwilę też zmienię.
Widzowie, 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 mamy finał bez niego. Go. Jeszcze Paint Splash?
Okej.
Thomas Miller czy ma szczęście? Nie ma na razie szczęścia. Znaczy może ma jakieś szczęście. Dobra, to miało być szczęście. Jak dla mnie to tak. Znaczy teraz nie mam szczęścia, no bo jestem drugi, a nie pierwszy. Jest! Jestem pierwszy! Wygram to. Widzowie. Nie, nie wygram tego.
A jaki region jest najłatwiejszy?
Asja. Widzowie, widzieliście to? O kurde, ale w korkach? W korkach to takie... Ja za chwilę zmienię. Co jest TFSS? No, co się tak pytasz?
To ty też zmień.
No już zmieniam. Ustawienia, region, Asja. Ja już mam. Tworzę grupę. 1, 2, 5, 1, 9. Na, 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 na. Dobra, ciekawe czy to będzie łatwe, bo jak ja grałem z kolegą, bardzo dużo botów zawsze było. Która minuta? A, to jeszcze parę... Ten. Wpadajcie oczywiście na Marcinos Kamilos i na Mexi 303 kanały będą napisane w opisie. Wpadajcie oczywiście. Albo linka zrobię. Linka zrobię może i... No. Jak mi się uda, to zrobię linka. Do tych kanałów. Do tego i do tego i do tego. Co będzie? Dobra, pivot push, dobiegnij do mety. Nie ma w ogóle łatwiej. On już nawet chyba wyszedł, Oli. Oli nawet już wyszedł, bo... Nie, jest. Tylko że jest za trudno. Internet mi za chwilę wywali, nie? Jak ja mam 150 pingów, nie? Pingi! To się mi zmniejszy, nie? Zmniejszą mi się. Prawda? Czy ja tak sobie żartuję? Ała, dostałem! Bo ja robię ten trik, nie? Co każdy robi.
To nie jest to. Szybko, Luki. Lecimy.
Cały czas za ciężko.
Nie, ja nie przeszłem.
Cały czas.
Co?
Nie idę cały czas za ciężko.
No to nie wiem, wypróbujmy każdy ten region. Teraz ja wiem, jaki można.
A jaki był wcześniej?
Europa. Chyba. No tak, Europa.
Kiedy łączysz się z intuicyjną technologią, powstaje ekscytująca
Reklama. Wiem już jaki.
Jak?
India. India, India, India. 7, 0, 5, 2, 0. Dobra, podałem już mu kod. Teraz to będzie India. Dobra, pyk. Dobra, i które... A, to jeszcze z dwie rundki może sobie zagramy. Widzowie. Będzie odcinek albo jutro. Nie, nie wiem.
Pewnie będzie hard.
<laughs> Jak będą pingi mi wywalać, to od razu... To ja odpadam od razu, nie? Bo ja, widzowie, tylko wam powiem. Jak są za straszne pingi, to mi tableta wywali. Ja nie chcę od nowa odcinek. Nie, już są pingi, nie? Już są... I nie no, są boty. Są jacyś. O, bo ja znalazł portal. Jupi. W ogóle czekamy na nową piosenkę. Albo nie, nie będę reagować, bo nie chcę hejciować. Łomatko. Yeti był sobie i sobie rady nie dał. Jak tam ci, Oli, idzie? Ej, kurde, bo dużo, dużo ludzi idzie. Ja przeszłem, Oli, ale mam za dużo pingu.
Nadal jest za ciężko. Nadal jest za ciężko.
Za ciężko?
Nadal jest za ciężko.
A poglądasz mnie, bo ja przeszłem. Ok? Powiedz tym głupim głosem ok. Jak tak, to nie. Okej. Jakby się tak dało ciągle gadać, a potem by wszystko dało przetłumaczyć się. Widzowie. Dobra, teraz robimy takie...
Jak widzowie wbiją 500 like, to pokażę twarz.
<laughs> Czy pogięło? Wiesz, ile to 500 lajków? To jest 11 tyle, co youtuberzy mają w migu, w migu sobie wbijają, nie? A ten go pogięło, nie?
Halo?
A wiesz o tym, że ja jeszcze nagrywam odcinek?
Wiem.
Ej, widzowie, oni się miał na 5 lajków odezwać, znaczy na 10, a się odezwał teraz.
Na 0 lajków.
Co?
Na 0 lajków, jak na razie. Dobra, ja się wyciszam na raz.
<laughs> Widzowie, słyszeliście go, więc już macie połówkę.
No to tyle. No to tyle.
No to... Dobra, o finał i kończymy odcinek. Okej? Bo ja przeszłam dalej.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
No to się odezwij i będzie więcej odcinków.
Okej.
Widzowie, czy on do mnie chce, żeby był po 50 minutach odcinek? Go czasem nie pogięło? Wiesz, ile youtuberzy nagrywają max z 20 minut, a ty chcesz nagrać... To znaczy to jest bardzo dużo.
Nie, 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 nie,
Kurde, mnie... Dobra, widzowie, to by było na tyle. Zostawiajcie lajki i suby. Narka, pa!
Nie, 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 nie.